Kompot!
Siemano, z tej strony Marcin dzisiaj ze mną jest.
Debil.
I ja mam nowego skina.
I Paweł jest jeszcze.
I jesteśmy na Mario Karta i IP serwera i to minefox.pl.
Polecamy serwer, jest to bardzo fajny serwer. Mi się on podoba. To jest jeden z moich najlepszych serwerów.
Ej, w ogóle to zobaczymy moje konto.
Ej, kliknijcie sobie F16.
F16.
Nie ma F16, jest F12.
Nie macie F16, ludzie.
Jest tylko F12.
Jest F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8.
Ty chcesz, żeby nas skraszowało, nie ma tak.
Nie? Nie! Bo ja tu mam transmisja na Twitch dostępna, niedostępna. Nie możesz załadować bibliotek potrzebnych do zaintegrowanej usługi transmisji do Twitchu.
Nie wiem nawet, co ty mówisz.
Nie.
Jeśli chcesz wiedzieć, jaką mam prędkość internetu, zapraszam do mnie na Facebooka.
To co napisał?
Nie, ja tylko to powiedziałem. Zapraszam do mnie na Facebooka.
Nie! Ej, Mr. Master, zobaczcie. O, wyszedł.
Koksu.
<laughs> Gdzie koksu?
Ile jeszcze tych? Ile jeszcze grali?
Nie wiem.
Oni bijają na te?
Ej, wiecie, że ja tu gram, Kamil może tego nie wiedzieć.
Wiemy.
Wiecie, że ja tu gram na 1.7.5?
Ej, jak to jest arena?
What?
Speed Park?
Nie?
My jesteśmy na speedparku.
No jeden Speed Park.
Ej, to wygląda jak na pierwszy speedpark.
Yeah! Ej, zobacz!
Na jeden. Krok.
Zobacz! Ej, skin polskiego pingwina.
O, a to ściągacz skinów.
No, sio.
Nienawidzę go.
Nienawidzę cię! Nienawidzę cię!
Ale jak wy mówicie, że ja ściągam skiny, ale nie chodzi mi o to, że nienawidzę kolesi, które ściągają takie skiny, tylko po prostu tak skiny youtuberów.
Nienawidzę cię. Ej, musimy na 9 wejść! Bracylea wypisać.
R, A, C, E, spacja, L, A, W.
I co robimy?
Szybko, szybko, szybko!
No, na jaką?
Na 3! Jeszcze dwóch i już się...
Na tą zimową!
Tak! Jest 9!
Zbieram.
3!
Gotowe, klikam to robi.
Na 3, 9 z 9, naprawdę!
Oni chyba nie wiedzą, co to jest 9, 9.
Jak się nazywa twój kanał?
Widocznie, ale Miu. Najbardziej to mnie ciekawi w twoich odcinkach.
I napisz Miu, napisz kanał, okej?
Napisałem.
Miu napisał Miu 62.
A napisz Miu, to mój kanał. Miu, ten, bo nie znam.
62 kanał, mój kanał Miu, aha, dzięki, wejdę później.
<laughs> Ale... Nikosek. Ej, ja bym wbił na MyFoxa, ale na Foxgun.
Fox Gun? Okej.
To od dawna nie wchodził na Foxgun. Ja czuję się ze shaderami, to ten Foxgun będzie świetny.
Ja idę na Fox Guna! Nie tam! Idę na Moparenę!
Jest, jestem na Foxgunie!
Gun Foxie!
Jestem przy portalu Foxgun, nie? Ej, wiecie, ile ja mam naboi? Ja mam całe eku naboi.
Wbiłem, dobra!
O, skarb! Skarb! Skarb!
Skarb! Ej, mam fuleku!
Ja też. Ej, to tam wychodzi ze mną.
Ej, ale nie czekamy na Kamila? Kamil, na Gun Foxa.
Tony Fox, gdzie jest Gunfox? Czekaj.
Ej, ja postawiam amunicję! <laughs> Ej, to... O, znowu idziemy do mojej gildii. Asasynów.
No kurczę, no wywalił mi serwera. Minefox i teraz wchodzę. No.
Ej, zobaczcie, mogę niszczyć prawie że bloki. Ej, wiecie, jak niszczyć rewolwer? Kupcie bloki.
What?
Niszczy ten rewolwer chyba.
Ej, ale...
Ta, ludzie, pękł mi rewolwer.
Ej, a jak się strzela prawym, to on się naprawia chyba.
No, ty, ej, mam...
Czekajcie, patrzcie na to, co napiszę.
Ej!
Gdzie jesteście? Bo ja mam wybór.
Ja jestem przy wejściu! Ej, Kamil, weź skarb!
Ja też.
Gdzie jest skarb?
Tu ten początkowy!
Ja mam swoje rzeczy wszystko.
No ale weź następne!
O, to ja sobie z degradacji więcej może.
No dobra, ludzie, ja już wychodzę.
Wszystko.
A to ja sobie wezmę lepszą zbrojkę.
Możecie się trochę pośpieszyć.
Ja czekam na Kamila.
Robione!
Chwila, bo ściągam hełm, przerabiam się na lepszą broń.
Media!
Dobra, wychodzi ktoś?
Już! Ja już! No, idę
Ja
Ja też wyszłam.
na...
też! Już!
Ej, kto idzie za mną? O, ten będzie w gildii asasinów.
A gdzie ty jesteś? Już, idę za tobą!
Bić tamtego!
Dobra.
Szybko!
O, Maciek, ej, to mi bardziej trochę paintballa przypomina.
No, rewolwer.
Ja leciutko biegam!
Przepraszam, że cię uderzyłem.
Kuba!
Ej, musimy wejść na jakieś budynki.
Dobra, spotykamy się na jednym z budynków. 50 łapek!
Ja już jestem!
To gdzie jest? Bo ja gdzieś biegnę.
Ja też, ja biegnę za Pikachu i nie wiem, gdzie jest.
Ja biegnę za... A ja biegnę! Ej, no ja biegnę za Pawłem, ale dachami.
Ej no, zabili mnie!
A, biję tego, który cię zabił. Spadłem.
Dobra.
Jakby co to jest seria.
Nie, nie, z rewolwera muszę strzelać.
Jakby co to jest seria Minecraft na serwerach.
Tak?
Jej, zabiję gościa.
Już jestem przy tobie.
Ej, idziemy tam, gdzie się nie bije. Kamil się do nas tepnie.
Dobra.
Nie, ja tam wyjdę.
Ja zabiję.
Ja! Jest, wbiłem!
Ej, o mało ludzie, ja o mało co bym do lawy nie wleciał.
Czekajcie, bo ja muszę sobie zmienić w ustawieniach.
No to szybko zabili mnie, no.
No ja ci zaakceptowałem!
Nawet nie... No to szybko mi coś. Czekaj, TPA miał jeszcze raz.
Ej, ej, my to przecież mamy huma! <laughs> Ja lecę na huma.
To ma...
Ej, Kamil, ty się za chwilę do mnie tepniesz. Tepaj.
TPM. To sobie tam też set home ustawię.
Ja też.
A co, ty nie ma?
Nie mam.
Ej, czekajcie, bo mój super...
Set home.
Ej, no ale no dajcie mi, żebym ja mógł wejść. Tepnij mi.
Uwaga! O nie, on nic nie może zrobić. Nie. A jak to się wchodzi?
Właśnie... Ja patrzę na logikę.
Ja myślę, że to się gdzieś tak w jakiejś porze dnia musi otwierać.
No to czekamy cały dzień Minecraftowy?
Ej, jak wy tu wbiliście?
Ej, gościu! Nie! Jest! Zabił! Jest!
Łap!
Jest! Jest!
Łap granata! Kurczę, głowy mi granat!
Daj tego granata, ja ci go rzucę.
Dobra, ja
Nie, nie, nie!
Kamil, ja ci tu pokażę, jak się rzuca granaty. Ty! O, wypadają.
Jest.
To samo!
Ja już nie mam w ogóle.
To samo, wywalam Amun.
Ja!
Wywalam Amun. Ludzie, Amunu wywalam. Jeden tam Amun, drugi tam. Żebyście się podzielili, a nie, że każdy jedno wszystko kradnie. Amun, wiecie, ja mam jeszcze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mam tylko 16 staków Amunu jeszcze.
Ale musimy myśleć o logice.
Dobra, czyli logika będzie taka, trzeba się wspiąć po ścianie do tego tam miejsca. Przeskoczymy przez ten mur i wejdziemy tutaj. Ja wiem, jak to zrobić, po prostu będziemy się Nie, pokażę wam, jak się to robi.
No nie możemy po prostu tego zniszczyć.
To wam... Ej, odsuńcie się ode mnie! Odsuńcie się ode mnie! Pokażę wam prawdziwego Hulka!
Jej, mam level trzeci. Napiszę LOL. Jej, mam level 0, to? Ej, czekajcie, ja bym...
Za dużo staków!
Czekajcie, czy ktoś ma granaty przy sobie? Niech mi ktoś da granata. Pokażę wam, jak to się... Daj mi. Daj mi.
Uwaga!
Aaaa, poświęcę się.
Ej, to mnie prawie do lawy wypchnęło.
No właśnie. Pokażę wam
Ej, ja patrzcie na mnie! A myślałem, że lawa nie bije tutaj.
Ej, ludzie, pokażę wam prawdziwego Hulka, tylko zejdźcie mi z drogi. Nie, to i tak nic nie da.
Ja się bałem.
<laughs> Myślałem, że to właśnie na
Co?
He? Co ja ma walnąć?
Czekaj tamtego.
Ja mu tam pokażę, ludzie, ja wam tu pokażę. Wow, bo pokażę Ja to ja mam home. Jest! Dom ustawiony! Nice!
Myślałem, że ci wypadną itemy.
Ja nie jestem taki, że ci wam home. Jest za... Ej, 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 nie! Wszyscy spotykamy się na spawnie.
No.
Mamy tam set homy!
No, mamy dosyć homy, to będzie fajnie.
Ale znowu...
Nie możecie wskoczyć do lawy?
Nie. <laughs> Dobra, ja już jestem.
Jeszcze. No nie no!
No skocz do lawy!
Ale nie ten!
Dobra, niech...
Czekajcie na mnie.
Ej, strzelam! <laughs> Ej, ja chcę ich zabić! Ej, ej, strzelam!
Czekajcie tam na mnie.
Ej, ja ich zaatakowałem!
Kto chce dojść do mojego klubu?
Ja.
O!
Bepsztyk biorę.
Ale pod warunkiem, że ty do mojego.
Sorry. Będę.
Dobra. To lecimy! <laughs> Ej, strzelamy!
Nie, no dobra, to już lecimy, okej?
Strzelajmy ich!
Lecimy już!
Czekajcie, jestem za wami.
No to bardziej się szybciej później ogarniaj.
Ej, ale wiesz, że oni mnie zabili, bo rzucili.
Ja mnie też właśnie. Ej, gość mnie tam...
Ale ja już ja biegnę!
Dobra, to ej, ale za mną powinniście iść. Chodź Marcin, za mną.
Granat!
Zabiłam.
Marcin, bo ci spadłem z drogi. No zaraz.
Uważaj! Atakują! Atakują!
Marcin, chodź za mną!
Zabiłem gościa i dostałem kasę!
Chodź za mną!
A! Nie, nie umiem! Nie umiem się bić z popielcami!
Szybko Marcin, biegnij!
A!
Jumper!
Uff.
Ale i tak jesteś, Marcin, słabszym parkurowcem.
Siema!
Marcin, parkurowiec!
Ej, to są źli asasyni!
No.
Typy A, C, C, E, P, T. Kamila, to
Niech ktoś mnie tepnie!
No to dawaj! Ej, T, P, A, M, U! T, P, A, M, U! T, P, A, M, U! T, P, A, M, E, W. Daj. T, P, A, M, U!
Tam jest gościu. Tam go widziałem.
T, P, A, M, U!
Ej, ja wiecie, że nikt nie ma nazwy klasy E?
Kamil, dlaczego mnie bijesz?
Przepraszam.
No to kiedy Marcin?
Dobra, dołączę do twojej gildii Assassina.
A Kamila do mojej?
No, do twojej też.
Nie, nie wiem nawet, gdzie jest Paweł, bo ja cię nie widzę, gdzie jesteś. O, już widzę.
Dobra, chodźcie za mną.
O.
Czaszka. Byli tu inni ludzie.
A strzelają! Czy ty zawsze... No to kto jest lepszym parkurowcem?
Ja.
Jasne, jasne, już to widzę.
Dobra, Marcin, dobra, to ja nam przygotuję mapę Escape.
Ja jestem najlepszym. A ja jestem najlepszym snajperem.
No, sprawdzimy później. Zrobię nam taką mapę Escape, że będzie snajpienie i będzie parkour.
O, ja już to robię.
No kto mi zestrzelił?
No co ja chciałem zobaczyć, czy ja umiem.
Au!
Ty, bo ci rzucę granata.
Spadaj!
O, zapomniałem wziąć granatu.
Kamil! Kamil, dobra, na kolejny raz ci już nie daję amunicji. Dobra.
Ale ja już mam pełno amunicji.
Ale jak ci się zużyje, no to ja już ci nie dam. Kurczę, o ładowaniu, Marcin!
<laughs>
Nie!
Marcin, pomóż!
No please, no!
Jak? Jak ci?
Dobra, już przestanę, ale pomocy! To mnie bije!
Marcin! Chodź pomocy! Marcin, tam!
Oj, Paweł!
Akceptuję wszystko.
Ale nie wyrzuciło jeszcze przez ten serwer!
Minecraft anti-reload.
Ej, jeszcze w portalu!
TPA Pika! Szybko, Pikachu, bo mnie gościu znajdzie! Pikachu! Paweł!
Nie, nie akceptuję akurat innych ludzi.
O! Ty to jesteś denerwujący. Zaśmiecam ci czata.
No dobra, ja sobie mogę wyłączyć stapa.
No kurde, ty to jesteś niefajnym kolegą.
No było trzeba mi nie bić. Wiesz?
Chciałem sprawdzić, jaki jestem tym, jak parkuruję i ten. I strzelę.
Teraz ja sparkujesz, zastrzel kolegę. Dlaczego to w ogóle nie działają headshoty? Chwila, o może działają? Nie, nie działają. Ej, ile ci to wzięło?
2,5 serduszka.
A, to może jednak... Tak.
Czekaj, a ile tobie?
Widać 2,5 serduszka. Ej, a chwila, a Maciej, Kamil, jeszcze jedno. Pamiętaj 2,5 serduszka. Chwila, nie, nie strzelaj!
A tak zwyczajnie? A tak zwyczajnie to ci ile odjęło?
Ej, ile ci to wzięło?
Mi tak zwyczajnie to serduszko. Uważaj, tam jest gościu!
Ty Marcin!
Strzelaj do niego!
Ej, Kamil, to headshoty są bardziej fajne. Te. Ciebie też dednął?
Nie, nie, nie. Teraz tak.
Dobra.
Jej, mam level pierwszy! <laughs> Wreszcie.
Ja też chcę zobaczę, jaki ja mam web.
Ja też pierwszy.
A ja? B. E. Pierwszy. Ej, niech ktoś idzie na dwór, niech ktoś wychodzi wreszcie.
Ja już wyszłem!
Ja już dawno wyszłem.
Kto mnie bije?
Falafel, jestem przy tobie!
Mister Clipper mnie zabije. Sorry, Kamil.
Tak, Placek!
Bozuku!
Kamil, chodź za mną!
Mnie zabili.
Mnie zabiło!
Mnie też! Bo bazuka mnie zabili.
No nie, to za dużo tych granatów.
Ej, no gościu z bazuką!
Chyba za dużo fireballi.
Ej, ludzie, ja wbijam do... Piszcie sobie hołwa!
Szkoda, że 7 sekund musimy jechać.
A szkoda, że nie ma jak kiedyś. Pyk! I sobie stepa.
A, dzień dobry, dzień dobry.
Szybko, szybko!
Ale jak wy się tu dostaliście?
Ej, ja miałem Matrixa. <laughs>
To ja sama ci miałeś Matrixa. Po prostu skoczyłeś na farcie i ja się do ciebie tepłem.
No. Vertes 2 i 1, 4. To nie jest Vertes.
Ludzie, pokażę wam coś. Pokażę wam.
To czekaj, ja ci to pokażę.
Ludzie, za chwilę się... Ludzie, za chwilę się skrwawię. Chyba za chwilę krwawię. Krwawię.
<laughs>
Trochę się rozkrwawiłem, ale dobra.
Chyba naboiłem.
Ej, ludzie, ja mam dwa pistolety i jednym i drugim strzelam. To takie karabiny maszynowe.
Play energy!
Rewolwer.
Play energy! I chcę się tu nie tepnąć. Nie ma! Nie ma tak.
Niech ten gościu zginie!
Silviu!
Rzućcie w niego granat!
Yes! You know. TP Denny dam. TP Dan. Denny.
Miu, co robisz?
No co robisz? Też beftyka.
Będę się mył w garnku. Ludzie.
Ej, czekajcie, czekajcie! Jak pieczemy wołowinę, powstaje nam beftyk. A co się stanie, jak pieczemy beftyk? Zobaczcie to. Nic się nie stało! Jej, w końcu coś osiągnąłem.
<laughs> Ej, ja zobaczyłem na najnowszym Minecrafcie, czy są jakieś...
Zawsze coś się działo, jakiś wybuch.
Ej, ludzie, na najnowszym Minecrafcie. Wiecie, jak mało jest achievementów? Nie ma achievementa zabij Ender Dragona.
Nie!
A!
Kamil!
Ludzie, wiecie, tu nie ma achievementu, żeby zabić Ender Dragona.
Nie wolno!
Kamil, masz za swoje!
Minecraft się znudził. Kamila, co ty Marcinowi zrobiłeś?
No, atakował mnie, żebym się bardziej podpalił.
Nie wiem. Ej, a wiesz, że tu nie mam PvP?
Wiem.
Jest pół serduszka, yeah!
Spadaj do lawy.
Znowu miał naprawdę znowu!
Kamil, spadaj do lawy.
Dobra! To nie ja!